No dobra, a co powiesz na to, żebyśmy zrobiły wkrętkę Michałowi małą teraz?
No.
No. Zadzwonisz do niego.
I?
I go wkręcisz, że chcesz zrobić koncert z okazji 21-lecia twojego w ich troje, no bo 2003 rok, mamy 2024, i że masz pomysł na koncert, ale potrzebujesz 35 tysięcy złotych i chcesz, żebyście wystąpili w tych samych strojach, co na Eurowizji i żeby w waszym trio wystąpił jeszcze jakiś inny znany piosenkarz, na przykład Dawid Podsiadło. Co ty na to? Czy Michał odbierze i co na to powie? Możemy sprawdzić.
Odebrać na pewno odbierze i na pewno powie, że tak, oczywiście, dobry pomysł. Oczywiście będzie miał jeszcze parę tam pomysłów, jak to zrobić.
Sprawdzimy?
Możemy, pewnie.
No to dobra, to potrzebujemy telefon Ani! Sprawdźmy, co on na to powie.
O kurczę, no dobra.
Potem mu będziesz musiała po prostu powiedzieć, słuchaj Michał, jednak. <laughs>
Na głośnik, na głośnik.
No dobra, tylko żeby on nie przeklinał.
Ale to wypikamy go.
Wypikamy. Na pewno będzie przeklinał.
Żartuję sobie, nie.
No. O, zobacz, mam dla ciebie tak.
Dobra, to muszę ściągawkę mieć.
Proszę. Mamy to. Ciekawe, co Michał na to.
Miejscowość Pieniążki?
Pieniążki to jest fantastyczna miejscowość, bardzo mała w Polsce.
35 to jest zaliczka.
Tak.
A co do strojów to będzie ten, bo to muszę od razu powiedzieć, bo on wie i ja wiem, że on w ten strój na razie, ja zresztą nie wiem, czy ja bym weszła, ale on w ten swój strój już był jakiś taki zakład przeprowadził, czy on w niego wejdzie.
W niego wejdzie, nie.
I chyba nie, bo one były naprawdę takie piękne były, ale takie no zobowiązujące do sylwetki sprzed 10-15 lat.
To powiedz mu, że ma schudnąć.
Dobra, to on to wie.
Na głośnik i blisko mikrofonu.
Dobra. Halo?
Cześć, Aniulka, co się stało?
Cześć, wiesz co, przepraszam cię, że tak wydzwaniam, ale po prostu, bo wiem, że jesteś za granicą. Słuchaj, mam taką szybką po prostu akcję. Potrzebuję tylko zgody, no możemy jeszcze o szczegółach pogadać. Zadzwonił do mnie człowiek, wiesz co, burmistrz z takiej miejscowości Pieniążki, nie wiem, myśmy tam kiedyś, chyba nigdy nie graliśmy, ale chcę zorganizować, no właśnie, poczekaj, chcę zorganizować koncert z okazji, uwaga, mojego mijających 21 lat od momentu, kiedy dołączyłam do zespołu Ich Troje.
O, a pieniążki?
On ma tam cały, prawda?
Genialny jubileusz.
No i teraz uważaj, tylko on, żeby to zrobić, potrzebuje zaliczki, uwaga, ode mnie. I szukam po prostu, czy byłbyś w stanie pożyczyć mi parę złotych. Tam jest duża kwota, 35, ale to jest jakby wszystko, wiesz, no.
Wszystko...
Znaczy, no ja wszystko mogę, ale i jaki jubil? Bo nie do końca rozumiem, co on potrzebuje.
Słuchaj, no on tam gwarantuje, wiesz, że gramy duży, duży koncert. On tam ma w ogóle jakieś przedziwne pomysły, bo on myślał, że może zamiast Jacka mógłby tam być jakiś inny wokalista, taki, wiesz, wzięty. No i zależy mu też na tych strojach z Eurowizji. No generalnie wygląda na to, że człowiek wie, o czym mówi, tylko po prostu no, potrzebuje paru złotych na rozkręcenie. 35 tysięcy. Nie wiem, co to myślisz tutaj.
Dobra. Słuchaj, Fabien, jest sprawa. Słuchaj, wiesz co, bo trzeba zorganizować jeden 23,5 jubileusz Ani.
21, wypluj te słowa, wyspowiadaj się, 21.
Dobra, 21 jubileusz Ani w zespole Ich Troje. Ona prosi, żeby zaśpiewała.
Papka, I love you, I love you. Ty to ojciec nie zginiesz. Dobra,
Ale, no nie, ale ja w to wchodzę, w każdym razie nieważne, wchodzę.
wiem, wiedziałam, że wejdziesz. Problem jest tylko, słuchaj, kostiumy. Jak ty się masz z tym kostiumem z Eurowizji, powiedz mi?
No czego dalej?
Dobra, ale to cię jeszcze tylko zapytam tak z ciekawości. A co byś powiedział na przykład, żebyśmy na Poland Rocku wystąpili w trójkę z Dawidem Podsiadło na przykład? I on by zaśpiewał trzecią zwrotkę, powiedz, jak to widzisz?
Ja, znaczy ja jest, no nie, no ale
<laughs> Dobrze, dziękuję, o to mi chodziło.
To było...
Wiedziałam, że się zgodzi, w ogóle wiesz.
Ale on w ogóle sekundy się nie zastanawiał.
Ale to jest, wiesz, tak nieprawdopodobne. Nie, ale to jest też tak nieprawdopodobne, że w sensie, że się już czułam ten moment, kiedy się zorientował, że tam musi być coś nie tak, ale fakt jest taki, że Michał generalnie w takich wszystkich, im dziwniejszy projekt, tym bardziej głębiej i dłużej myśli, także.
No tak.